Gdzie jedziesz?
Do Beverly Hills.
I jesteśmy w Beverly Hills, czyli jednym, no jak tu widać, z najdroższych miast na świecie. A co powiesz o bezpieczeństwie, bo podobno jednak Los Angeles słynie z przestępczości.
Byłam w ciąży i urodzenie dziecka, jak przyszedł na przykład ten rachunek ze szpitala, to były 3 dni, ale rachunek przyszedł i to było 100 tysięcy dolarów.
Mamy Donalda Trumpa. Ciekawe, kto mu wykupił tą gwiazdkę. Witam Was w Los Angeles, mieście, które tysiące razy widzieliście w filmach, a dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda naprawdę. Przygodę w Los Angeles zaczynamy spod najbardziej kultowego napisu na świecie, czyli Hollywood. Ciekawostką jest to, że miał on stać tylko 18 miesięcy, a stoi już ponad 100 lat. Miała to być po prostu reklama inwestycji mieszkaniowej.
Los Angeles, miasto słońca, gwiazd i palm. Dziś pokażę Wam najbardziej charakterystyczne miejsca w mieście i porozmawiamy z Niną, która opowie nam, jak żyje się w drugim, największym mieście w USA, gdzie żyje ponad 4 miliony ludzi, a w całym regionie metropolitalnym ponad 18 milionów. Dla porównania, to tak jakby pół Polski w jednym mieście. Pierwsze co czuć, to ogrom. Miasto jest gigantyczne. Wszyscy poruszają się samochodami, 5 pasów ruchów to norma. Po drugie, czujesz się tu jak w amerykańskim filmie. Serio. Ciepły klimat, parterowe domki i wysokie palmy, które wcale nie rosną tu naturalnie. Większość sprowadzono z Meksyku w latach 30., żeby nadać miastu egzotyczny wygląd.
Jesteśmy w Echo Park, jest tu naprawdę klimatycznie i patrzcie na ten widoczek na Los Angeles, jest przepięknie. Można też wypożyczyć sobie takiego łabędzia i popływać po jeziorku. Są też takie fajne kaczuszki, no nie wiem, czy to są kaczki, ale po prostu to ptactwo chodzi sobie tutaj wolno po całym parku, ludzie spacerują, piknikują sobie i świeci słonko, jest naprawdę przepięknie i cieplutko. W parku macie też siłownię, jak widzicie, ludzie aktywnie ćwiczą, spacerują, biegają. Bardzo fajnie. Gdzie jedziesz?
Do Beverly Hills.
Beverly Hills, miejsce, gdzie palmy rosną w perfekcyjnych liniach, a pod domy podjeżdżają najbardziej imponujące auta. Słynna Rodeo Drive to centrum mody i luksusu, gdzie butiki Diora, Chanel czy Gucci wyglądają jak małe dzieła sztuki.
I jesteśmy w Beverly Hills, czyli jednym, no jak tu widać, z najdroższych miast na świecie. I dobrze słyszycie, jest to miasto. Nie jest to dzielnica Los Angeles, tylko jest to osobne miasto z własnymi prawami. I widać tutaj przepych. Co ciekawe, są tu parkingi za 3 dolary za 15 minut, ale są też publiczne parkingi, gdzie pierwszą godzinę lub 2 godziny, zależnie od lokalizacji, macie gratis, a kolejna jest za dolara, więc myślę, że jest to mega korzystna cena. Tutaj spotykamy się z Niną, która na stałe mieszka w Los Angeles i opowie nam co nieco o tym mieście.
Jesteśmy w tym momencie w Beverly Hills na Rodeo Drive. Tu jest taka boczna ulica i tutaj super czuć święta, jak jest grudzień, bo puszczają sztuczny śnieg z góry i jest tak jakby takie bańki malutkie to są. Jest chłodniej w nocy, więc czuć taką magię świąt, bo to jest wszystko oświetlone, ten śnieg tak niby pruszy, piosenka leci właśnie świąteczna. No i mimo to, że jesteśmy w Los Angeles, to dalej czuć te święta. U nas wszyscy celebrują święta od razu dzień po Halloween, więc od razu dzień po Halloween już wjeżdżają te świąteczne dekoracje.
A jak to się stało, że jesteś w ogóle tutaj w Los Angeles?
A to się wszystko zaczęło od tego, jak mnie moi rodzice wzięli do Los Angeles, tak pozwiedzać, jak miałam chyba 16 lat, coś takiego. I od razu mi się spodobało to miejsce i powiedziałam, że ja przyjadę tutaj studiować. Oczywiście nikt mi w to nie wierzył. I przyjechałam najpierw do Chicago na rok, studiowałam angielski, ESL tak zwany, przez rok. Pracowałam na czarno, jak to się mówi, <laughs> dwie prace miałam. Odłożyłam sobie wystarczająco dużo pieniędzy, żeby być niezależna i się przeprowadzić do Los Angeles. No i tutaj studiowałam już tutaj na uniwersytecie. Jest takie przysłowie, jak tutaj ludzie mieszkają w Los Angeles, że rano jest zima, potem masz wiosnę do 12, od 12 do 5 jest lato i od 5 do wieczora już masz jesień, że zimno. Mamy 4 sezony w ciągu.
4 pory roku w ciągu jednego dnia.
Tak, i jak pierwsze, jak się tutaj przeprowadziłam, To jadę autem i tak patrzę, jedna osoba ma kurtkę puchową, druga osoba jest w spodenkach, trzecia jest ubrana w czymś innym. I sobie <laughs> myślę, o co chodzi w ogóle?
Tak, ja to samo.
I to wszystko zależy od tego, które oni wyjechali z domu. Tutaj tak samo ludzie nie mają tak typowo od 9 do 5 pracy. Każdy tutaj pracuje różnie, bo tu tak samo wiadomo, że filmy, castingi i ta cała produkcja to każdy o innej, różnej godzinie zaczyna. Chyba że ktoś pracuje w biurze, no to to jest od 9 do 5, ale tutaj jest non-stop zawsze jakiś korek, bo ludzie mają różne godziny pracy.
Właśnie tak się zdziwiliśmy, bo nie było aż takiego korka.
<laughs> Teraz nie ma, ale o 3 się zacznie i tak będzie do 7.
W sensie tak fajnie płynnie przejechaliśmy.
Od 3 do 7, a rano jest od godziny 7 rano do 9:30 korek. Tutaj, jak są Oscary, ta ulica jest zamknięta, ta Canon, i widzicie, tutaj tu jest taki teatr. Więc ta ulica jest zamknięta i tu jest to after party po Oscarach. Parę razy właśnie jak przechodziłam, to tak sobie szliśmy z mężem na spacer i widzieliśmy parę tam właśnie gwiazd. Mariachi właśnie ich powitali właśnie jakimiś tam piosenkami czy coś w tym stylu. Ale właśnie to było takie ciekawe, że jak to właśnie wygląda od kulis.
A co powiesz o bezpieczeństwie, bo podobno jednak Los Angeles słynie z przestępczości.
Znaczy tak, ja mieszkam tutaj 16 lat i nic mi się nigdy nie przydarzyło, a nic w tym stylu, zależy gdzie się jest. Wiadomo, że są takie okolice jak Compton i tam nikt się nie powinien
Zapuszczać?
zapuszczać. Downtown Los Angeles jest też takie średnie w nocy, ale na przykład tutaj Beverly Hills, West Hollywood, Hollywood to są takie normalne, bezpieczne okolice, ale tak jak mówię, jak się omija właśnie okolice East Los Angeles i jest się na West Los Angeles stronie, to jest bezpiecznie, no.
Nie ma problemu. Czyli po zmroku polecasz wyjście, gdzieś coś zobaczysz.
No tak, tutaj, tym bardziej tutaj, w Beverly Hills, tak jak mówię, West Hollywood na przykład tętni życiem w nocy. W weekendy ludzie są na ulicy, imprezują, bo to jest takie miejsce w Los Angeles, gdzie są imprezy. No i wszyscy są na zewnątrz, więc nie ma jakichś problemów.
A poruszanie się komunikacją, czy raczej samochód?
O, nie, to u nas tutaj samochód tylko.
Tylko.
Będzie co prawda komunikacja na olimpiadę. To pracują nad metrem, żeby tutaj szło przez Beverly Hills i do samego oceanu.
Ale na ten moment ciężko.
Jest w trakcie. Znaczy nie, teraz nie możesz użyć, ale budują. Jest cała ulica, tamta jest zabarykadowana, bo tam będzie właśnie przystanek tego metra. Można wziąć autobus i to są te przyspieszone autobusy, że się co jakąś stację zatrzymuje. Są bezpieczne, ale to nie jest taka komunikacja miejska jak w Nowym Jorku, czy w Chicago, czy w innych miejscach, że przesiada się tu, tu, nie.
To łatwo się dostać.
Z Beverly Hills ruszamy nad ocean.
Santa Monica Pier to jedno z najbardziej kultowych miejsc całej Kalifornii. Symbol beztroski, zachodów słońca i filmowego klimatu. Znajdziesz tu słynny Pacific Park z diabelskim młynem i restauracjami. Dodatkowo to tu kończy się słynna Route 66.
Wzdłuż bulwarów macie hotele, restauracje, no i przepiękny widok na ocean. Tutaj już widać gdzieniegdzie bezdomnych, ale no plus jest taki, że nikt cię nie zaczepia, nie podchodzi, oni po prostu sobie siedzą i leżą i po prostu nikomu nie przeszkadzają. I też nie czuję jakiegoś niebezpieczeństwa tutaj spacerując. Wchodzimy na Santa Monica Pier, jednego z najbardziej kultowych miejsc w Los Angeles. Jest to słynna promenada przy plaży z parkiem rozrywki i różnymi knajpkami. Miejsce naprawdę tętni życiem, jest tu dużo ludzi. Patrzcie, tak wygląda promenada. Santa Monica jest oficjalnym końcem słynnej Route 66, czyli jednej z najbardziej kultowych tras w USA. Powiem wam, że widoczek robi wrażenie, patrzcie. Na filmie wygląda chyba troszeczkę na bardziej nowoczesny ten park, jest już trochę przestarzały. A tu mamy końcówkę naszej promenady. Na molo macie różne występy czy artystów i dużo jedzonka.
I snap my fingers and one card turns red. Now, wouldn't that be amazing if that was your card?
Jesteśmy już na końcu promenady. Są tu schodki, troszeczkę wygląda jak scena, bo pan tutaj gra. Jest chillowy klimat, zaraz będzie zachód.
Zostaliśmy tu na zachód słońca. Było warto.
Co powiesz o bezdomnych jeszcze? Czy bo tak się pojawiają, ale czy są problemy z nimi, czy...
O, tak, u nas jest dużo bezdomnych, tak. Dwie różne rodzaje osób bezdomnych. Są osoby bezdomne, które mają problemy psychiczne i mają problemy z narkotykami. I tacy bezdomni to jest właśnie downtown Los Angeles. Jest taka ulica nazwana Skid Row, gdzie są same namioty. Jak się przejedzie, to aż strach tam przejechać. Bo widać, że to są osoby, które mają problemy z uzależnieniami, a drugie osoby bezdomne to są osoby, które po prostu po covidzie straciły domy, pracę i próbują jakoś się z tego wyjść.
Czyli jednak COVID dość mocno się odcisnął tutaj.
Tak, dużo bezdomnych po covidzie zostało.
Że ludzie stracili pracę i nie stać ich było na mieszkania.
Tak. Mhm. Tak, nie stać było na mieszkanie albo stracili domy, bo mieli opłaty za dom. Bank, jak nie spłaci się przez parę miesięcy, to po prostu bank przejmuje ten dom, no i nie masz domu i no jesteś na ulicy.
Jaka jest ta cena, załóżmy tutaj, jak jest tych usług medycznych?
O, to tak. To jest tak, każdy musi mieć prywatne ubezpieczenie albo z pracy. Ja mam na przykład prywatne, bo jestem agentem nieruchomości, więc ja muszę sobie sama płacić. I jak ma się właśnie, o, powiem wam w taki sposób, jakie to są <laughs> ceny. Byłam w ciąży i urodzenie dziecka, jak przyszedł na przykład ten rachunek ze szpitala, to były 3 dni. Co prawda miałam osobny pokój, jedzenie, wszystko było na super standardzie i w ogóle. Byłam w tym szpitalu 4 dni, ale rachunek przyszedł i to było 100 tysięcy dolarów.
Wow.
Z czego <laughs> my tego nie zapłaciliśmy, bo ci płaci to ubezpieczenie, ale zapłaciliśmy z tego chyba 8 tysięcy, jak pamiętam, no.
<laughs> Nie. Ubezpieczyciel, no. No to i tak mała kwota z całości po prostu tutaj.
Tak, ale to właśnie to jest to, że jak się jest już w tym szpitalu, to się ma ten cały serwis, ma się osobną od siebie pielęgniarkę, jak się, co się nie potrzebuje, to dają, no więc.
Co? To od razu. Powiedz mi, ile kosztuje takie ubezpieczenie?
Ubezpieczenie kosztuje tak, żeby mieć wszystko i wliczone i najmniej płacić jakby ze swoich kosztów, to to jest 1200 dolarów na miesiąc. Wiadomo, że jak się mniejsze ma ubezpieczenie, no to wiadomo, mniej obejmuje, więcej się płaci za tak zwane copay, za to wejście, ale tak jak ja na przykład idę do lekarza, to ja płacę 35 dolarów za wizytę potem.
Mniej obejmuje po prostu.
I resztę, co robią, jakieś prześwietlenie, to wszystko Jest pokryte.
Czyli już pokrywa. Okej, no to też nie jest źle, jak to jest taki pakiet, który obejmuje wszystko praktycznie.
Tak, no chociaż tyle, no na przykład ja miałam 4, już nie wiem, chyba 4-5 lat temu miałam raka skóry i miałam właśnie wycięcie pod okiem. No i ja na przykład zapłaciłam ze swojej kasy 75 dolarów, ale cała ta operacja wycięcia, koszt tego wyszło to 50 tysięcy dolarów.
O, no.
Więc są takie ceny.
Jest różnica.
To są ceny z kosmosu za jakiekolwiek te.
<laughs> Tak. No, ten poród to już cena kosmiczna.
Tak, no to już w ogóle, no. Ale właśnie tak jak mówię, no nawet takie właśnie wycięcie ze skóry, co to w Polsce by nie kosztowało tyle, tutaj 50 tysięcy.
Tak.
Ja z tego zapłaciłam, nie wiem, nie pamiętam, 75 dolarów, coś takiego, 100 dolarów, no.
No. Dramat. No, to jest dobra cena. <laughs>
No, dlatego mówię, więc to za coś, za coś. Bo mimo to, że w miesiąc, jakby w ciągu roku płacisz za to ubezpieczenie 14 tysięcy powiedzmy, nie?
Tak.
No ale potem jak coś ci przyjdzie do zrobienia, czy coś wyjdzie, no to się w zasadzie jest różnica dalej, no.
Masz dużo więcej. Tak. To jest różnica. No.
Nowy dzień, dziś w planie Obserwatorium Griffina i Hollywood.
Jeden z najlepszych punktów widokowych na Los Angeles i napis Hollywood, czyli Obserwatorium Griffina. Było tu kręcone naprawdę wiele, wiele filmów. Jeden z najbardziej charakterystycznych to La La Land. Była tu odgrywana scena tańca w gwiazdach właśnie w środku obserwatorium.
Więcej filmowych miejsc z Los Angeles zobaczycie w nowym filmie, który wkrótce pojawi się na kanale. A my wracamy do obserwatorium.
Obserwatorium powstało dzięki ekscentrycznemu miliarderowi, temu samemu, który podarował miastu park. W testamencie zapisał pieniądze na budowę obserwatorium, żeby każdy mógł spojrzeć w gwiazdy, nie tylko milionerzy.
To dzięki niemu do tej pory wejście do obserwatorium jest bezpłatne. Oprócz przepięknych widoków, które nam niestety przysłoniła mgła, można zobaczyć tu wystawę o kosmosie, teleskopy oraz pokazy w planetarium.
Fani GTA 5 pewnie kojarzą obserwatorium z pewnego mema.
Davy.
Wrócimy tu na zachód słońca? Teraz ruszamy do Hollywood. Hollywood to kultowa dzielnica Los Angeles, która od dekad jest symbolem przemysłu filmowego i gwiazdorskiego życia. To tutaj znajduje się słynny Hollywood Sign na wzgórzach, Walk of Fame z gwiazdami największych artystów oraz legendarne teatry, gdzie odbywają się premiery hollywoodzkich hitów. Hollywood to także miejsce, gdzie kręcono niezliczone filmy i seriale, a spacer ulicami pozwala poczuć magię i historię kina.
Jesteśmy w Hollywood, patrzcie, pod moimi nogami jest Aleja Gwiazd, którą sobie właśnie idziemy. Widzieliście, że tych gwiazd jest ponad 2700, no jest tego naprawdę dużo, a co roku przybywa średnio 20 nowych gwiazd. Co ciekawe, taka gwiazdka nie jest za darmo. Jedna gwiazda kosztuje 75 tysięcy dolarów. I za taką gwiazdę płaci sobie albo osoba, która ją chce mieć, no albo po prostu studio, które nominuje artystę. Nie każdy chce mieć swoją gwiazdę. Na przykład Bruce Willis czy Julia Roberts odrzucili propozycję, bo nie chcieli, żeby ktoś deptał po ich imieniu. W Hollywood ponownie spotykamy się z Niną, która opowie nam o tym miejscu. No i czy można rzeczywiście znaleźć tu jakieś gwiazdy filmowe? Hollywood wcale nie miało być w filmach. Na początku XX wieku było spokojną, rolniczą dzielnicą. Dopiero później przyciągnęło filmowców uciekających od Nowego Jorku przed surowymi po prostu restrykcjami. Patrzcie, są tu puste gwiazdki, na przykład tutaj. I tu kolejna. W tej alejce co druga gwiazda jest pusta. Ta ulica w ogóle jest mega, mega długa. No w sumie nic dziwnego, jak tych gwiazd jest ponad 2700, ale naprawdę ciągnie się przez całe Hollywood. Na Alei Gwiazd spotkamy naprawdę wielkie sławy, m.in. Marilyn Monroe, Michael Jackson, Elvis Presley, ale <laughs> znajdziemy też dość nietypowe gwiazdki, na przykład Myszka Miki, Kermit, Shrek, Donald Trump, czy na przykład Godzilla. Nie wiem jak dla Was, ale Myszka Miki czy Shrek to też dla mnie prawdziwe gwiazdy. Znalazłam gwiazdkę Walta Disneya. Idziemy dalej, zobaczymy, jakie sławy uda nam się jeszcze znaleźć. Przy Dolby Theatre już coraz więcej gwiazd. Mamy Kermita tutaj. Mamy też Pink. Mamy Jackie Chana. Co jeszcze nas tu czeka? Trzeba patrzeć pod nogi, nie przed siebie. Tutaj mamy Kevina Spacey. Obok Kevina mamy Donalda Trumpa. Ciekawe, kto mu wykupił tą gwiazdkę. Tutaj jest. Hehe.
Dolby Theatre to tutaj odbywa się rozdanie Oscarów. Ciekawostką jest, że kiedyś nazywało się Kodak Theatre. W teatrze odbywają się też regularnie koncerty, musicale, a nawet występy komików czy konferencje technologiczne. Dolby Theatre od środka.
Cześć!
Cześć, jest już z nami Nina.
<laughs>
Pokaże nam, jak wygląda po prostu ten teatr, Oscary.
Oscary.
Nie teraz jak to wygląda, bo teraz jest tak trochę goło.
Tak. Więc, ale dzisiaj mamy, nie dzisiaj, przygotowują się już na premierę filmową, albo będzie Zootopia, albo tego filmu Now You See Me, więc już tu jest zamknięte, bo tu jest czerwony dywan na inny event, ale tutaj właśnie jest czerwony dywan na Oscary, gdzie robią zdjęcia i przechodzą właśnie tędy w tą stronę, gdzie jest rozwinięty właśnie czerwony dywan i tędy się wchodzi do głównego teatru, gdzie są rozdania Oscarów. Nie wiem, czy tak widać, ale o, tak to mniej więcej wygląda. Co tutaj jest ciekawe, Oscary zaczęły się w 1932 roku. I to widać, jak tutaj zobaczycie, są takie daty i tutaj jest pokazane, który film wygrał w tym roku. Więc na przykład tutaj jest Przeminięto z wiatrem 1939. Jest ten ostatni. Jeszcze taka ciekawostka. Wszystkie gwiazdy są na ulicy wzdłuż Hollywood Boulevard, chociaż jedna gwiazda nie jest na podłodze, tylko jest na ścianie i to jest Mahomet właśnie Ali.
Ścianie.
Mamy tutaj wypisane Oscary. Jak się obrócimy w drugą stronę, to Oscary są przewidziane do 2071.
Potem będą musieli dobudować kolumny.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale to jest śmieszne, że wtedy oni już tak to zaprojektowali. I tutaj jest rozłożony czerwony dywan i główne wejście do teatru. Można tam też zwiedzać.
Dobra, a powiedz może jeszcze, jaka jest średnia pensja po prostu tutaj?
To wszystko zależy, gdzie, co, kto pracuje, wiadomo. Bo na przykład taka, powiem, podstawowa pensja, taka na zasadzie pracuje się w McDonaldzie. To jest 19 dolarów za godzinę. To jest podstawowa pensja, tak.
Podstawowa pensja.
Wiadomo, że jak ktoś ma jakiś inny zawód, tutaj najwięcej zarabiają. Na przykład jak ktoś jest tutaj pielęgniarzem, to jest ciekawe, bardzo dużo się zarabia. Jak się jest pielęgniarzem właśnie, czy coś jest związane z medycznymi rzeczami.
To no, ja mam na przykład znajomą, która jest od mózgu, nie neurologiem, tylko ona robi operację mózgu. No to ona zarabia pół miliona dolarów na rok. Więc to wszystko zależy. Branża, tak. Nieruchomości są dobre, ale to trzeba mieć tak samo dużych klientów. Teraz nie jest dobry market na to. No ale to wszystko zależy. Tu są bardzo dobre burgery. To jest taka malutka sieciówka w Los Angeles. Oni chyba mieli pierwsze w Echo Park i otworzyli tutaj. Jeszcze druga jest w The Grove i w Venice Beach. No i hamburgery są bardzo dobre.
To co to jest? Powiedz.
To jest pół lemoniada, pół herbata, iced tea właśnie. I o, jest coś, patrz, jak to dużo nalali. I to się miesza i to smakuje jak taka dobra herbatka u babci zimna. Jesteśmy właśnie pod Chinese Theater, gdzie mamy stopy i ręce odbite gwiazd. Pokażę wam, gdzie jest ten z Harry'ego Pottera, aktorzy i z Twilight. I tu jest Harry Potter. I tutaj są podpisani właśnie ci aktorzy. I tak samo George Clooney i inni. Tu mamy Marilyn Monroe z premiery filmu Mężczyźni preferują blondynki i tam jest nawet zdjęcie.
Wróciliśmy do obserwatorium na zachód słońca i są ciut lepsze widoczki. Widać tutaj wieżowce. No i już słońce powoli zachodzi, robią się fajne kolorki.
Kolejny dzień spędzamy w Universal Studio Hollywood. To absolutny must-see dla fanów kina, efektów specjalnych i dużych emocji. To jedyne studio filmowe w Los Angeles, które łączy parki rozrywki z prawdziwymi planami zdjęciowymi. Atrakcji jest naprawdę sporo, dlatego o tym miejscu osobny odcinek.
Na koniec odwiedziliśmy jedną z najbardziej kontrowersyjnych części Los Angeles, Skid Row. To obszar downtown, który od lat kojarzy się z kryzysem bezdomności. Mimo trudnej historii jest ważnym miejscem na mapie miasta, bo pokazuje realne wyzwania społeczne, z którymi mierzy się Los Angeles. To nie jest typowa atrakcja turystyczna. To miejsce, które pokazuje, jak wygląda życie w milionowym mieście. Los Angeles to miasto kontrastów. W jednym momencie przejeżdżasz obok willi za 10 milionów dolarów, a kilka przecznic dalej namiotowe osiedla bezdomnych. To właśnie największy paradoks Los Angeles. Bogactwo i bieda obok siebie. Mimo wszystko Los Angeles ma w sobie coś wyjątkowego. Tę energię, poczucie, że wszystko jest możliwe. Nie jest idealne, ale jest pełne życia, koloru i pasji. Dziękuję za uwagę. Wkrótce na kanale odcinek o filmowych miejscówkach w Los Angeles. Zaobserwujcie, żeby nie przegapić.